Osoby przyjeżdżające do pracy bardzo doceniają pomoc pracodawcy w poszukiwaniu pierwszego zakwaterowania. Później czasami chcą już szukać na własną rękę, natomiast jeżeli chodzi o pierwsze, to tutaj jest bardzo mocna grupa, która uważa, że jednym z głównych czynników tego, jakie miejsce pracy wybierze, jest to, czy pracodawca pomoże im również w temacie zakwaterowania. Imigranci pracujący w naszym kraju najczęściej mieszkają w kwaterach zapewnionych im przez pracodawcę. Tutaj poziom finansowania, współfinansowania tej kwatery oczywiście zależy od tego, jaka to jest oferta pracy i czasem się różni. Natomiast są to kwatery o zmieniającym się standardzie. To jest jeden z kluczowych wniosków z naszego raportu. Ten standard z roku na rok rośnie.
Można powiedzieć o takim standardzie między 2 a 4 osoby w pokoju. Oczywiście preferowane przez migrantów zarobkowych są 2 osoby w pokoju, natomiast nie zawsze takie możliwości były. Natomiast taka akceptowalna liczba osób w pokoju to 4. Natomiast nie ma co ukrywać, że zdarzają się wciąż na rynku jeszcze takie sytuacje, gdzie tych osób w pokoju jest nawet 6. Ale to już jakby powoduje, że ta oferta pracy od strony pracodawcy bardzo mocno spada w hierarchii właśnie ze względu na zakwaterowanie. Migranci zarobkowi zwracają uwagę przede wszystkim na zbyt dużą liczbę osób w pokoju bądź też na niewłaściwe osoby w pokoju, dlatego że często, szczególnie na samym początku swojej drogi migracyjnej, nie mają do końca na to wpływu. No i też jest kwestia takiego braku intymności z tego wynikająca. No imigranci często po tym początkowym okresie mieszkania w kwaterze pracowniczej, która jest specyficzna i tej intymności trochę zabiera, często decydują się na poszukiwanie samodzielnie kwatery, czy też w ramach grupki znajomych, którą poznają w miejscu pracy, czy też wspólnie z rodziną, jeżeli z takową przyjechali.
Na wybór miejsca zamieszkania oczywiście w dużym stopniu wpływa praca, bo ta praca musi być dostępna i to musi być dostępna blisko. Nasz raport jasno pokazuje, że tutaj akceptowalna odległość to jest 15 minut. Nieważne czy na piechotę, czy komunikacją miejską, czy komunikacją zapewnioną przez pracodawcę, ale 15 minut, czyli bardzo blisko, to jest maksimum, jakie zaakceptuje pracownik, żeby nadal być szczęśliwym. Dlaczego? No bo zależy mu na tym, żeby mieć czas na pracę i na zarabianie pieniędzy, bo po to tu przyjechał, a nie po to, żeby komunikować się i spędzać czas w transporcie pomiędzy pracą a zakwaterowaniem.